Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś zrealizuję drugi odcinek pod tytułem Przyroda budzi się do życia. Wiosna to bardzo ważny okres w każdym roku. Przyroda po zimie tak jakby budzi się do życia. Kwiaty zaczynają kwitnąć. Tutaj widzimy przebiśniegi. Są to, jak tu widać, piękne białe kwiatki, które rosną już niekiedy w lutym. Można je znaleźć w lesie, na łące, w parku. Na wiosnę przelatują też ptaki z ciepłych krajów. Ryby w rzekach zwiększają swoją aktywność. Przez zimę były ospałe. Wiosenne promienie słońca budzą też do życia różne owady. Wiosna to także czas spacerów, na których możemy słuchać najrozmaitszych śpiewów ptaków. Jak za chwilę wam pokażę, przebudziły się też komary. Nie wiem, czy to widzicie, ale przed obiektywem lata dużo małych muszek. Są to komary. Zakwitają krokusy. Żółte, pomarańczowe. Teraz pooglądajmy owada, który już się wybudził. Kowalika. Bezskrzydłego.
Który kryje się gdzieś pomiędzy liśćmi lipy. Zaczynają rosnąć tulipany. Zmiany zaszły także w moim ogródku. Tak jak już wcześniej mówiłem, ryby zaczęły żwawiej pływać. Niektóre rośliny już zaczęły rosnąć. A w niektórych ogródkach już posiane są warzywa. I na zakończenie widzimy moje oczko. Teraz widzę dwie ryby. Wy też widzicie je w oczku. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia.